Cześć, witajcie w Porachunkach Osobistych, w mojej autorskiej serii Paweł Budżetuje, w której pokazuję Wam, jak w praktyczny sposób prowadzę budżet domowy. Szybkie przypomnienie zasad, żyję jako singiel w Warszawie, mój budżet miesięczny wynosi 5000 zł, no i dzielę się z Wami każdym swoim wydatkiem, no żebyście właśnie zobaczyli w pełni, jak taki budżet można praktycznie prowadzić. W dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie cały sierpień, pokażę Wam, co się wydarzyło w nim, omówię poszczególne wydatki, jak sobie radziłem z takimi nietypowymi trochę sytuacjami, które się wydarzyły. No i na koniec podsumujemy sobie właśnie miesiąc, rozdzielimy te środki w odpowiednie miejsca. No i krótko może na koniec jeszcze opowiem Wam, jakie mamy plany wrześniowe. To co, łyk kawy i siadajmy do pliku. No to zobaczmy, co wydarzyło się w sierpniu. Dla osób, które nie oglądały wcześniejszego odcinka, w sierpniu wyglądało pod względem przychodów to trochę inaczej niż w lipcu. Tutaj z racji, że pojawiło się takie pytanie, jak tą moją metodą, znaczy metodą, której używam, radzić sobie z nieregularnymi przychodami, no to właśnie chciałem to pokazać, dlatego pierwszą część, pierwszą transzę pieniędzy 3000 dostałem na początku miesiąca, 2000 złotych dostałem w połowie miesiąca. No i tak podsumowując, najważniejsza zasada to jest związana z tym, że rezygnujemy z płać najpierw sobie, żeby zadbać o naszą płynność finansową, tak? Jeżeli wiemy, że będziemy mieli rachunki do opłacenia, no to najpierw przeznaczamy właśnie kwoty na to, żeby zachować tą płynność, móc opłacić ten rachunek w terminie, a dopiero później z drugiej transzy właśnie wykorzystujemy tą metodę płać najpierw sobie, czyli najpierw jakby kierujemy te środki na takie nasze długoterminowe cele, na które są dla nas ważne, a dopiero później przeznaczamy je na takie zwykłe nasze codzienne życie. No dobrze, ale to przejdźmy po kolei. No mamy tutaj tą pierwszą transzę 3000 zł. Następnie widzimy tu, że to jest przelew na konto oszczędnościowe, tak, no bo tam przeznaczyliśmy część pieniędzy jednak na te oszczędności. No i dalej tu już mamy zwykłe zakupy, no i pojawia się pierwsza taka niespodziewana sytuacja, to jest poczta. W Singapurze, gdzie spędzałem wakacje, zostawiłem swój dowód osobisty niestety. No moja bratowa mi go odesłała, ja pokryłem koszty. Tu były pytania, dlaczego po prostu nie wyrobiłem sobie nowego dowodu, zamiast płacić tak dużo za przesyłkę. No jest to związane z tym, że nowy dowód trzeba w wielu miejscach zanieść, pokazać, dać skserować, czy zapisać numery i poprawić je w systemach, więc to jest dość dużo pracy. Ja wolałem rzeczywiście opłacić to i sobie oszczędzić tutaj przygód po urzędach i po oddziałach banków, no i dzięki temu właśnie nie musiałem tego robić, więc ten koszt po prostu poniosłem. Dalej mam tutaj właśnie, to jest przelew z konta oszczędnościowego, z funduszu awaryjnego. Tutaj skorzystaliśmy, żeby móc właśnie zadbać sobie trochę o tą niespodziewaną przesyłkę i móc za nią zapłacić. Dalej no to czynsz, tutaj naturalnie pojawił się rachunek za prąd, który opłaciliśmy i dalej już są zakupy. Tutaj ten drugi przychód w połowie miesiąca, no i dalej zakupy. Wspominałem w odcinku jakby założycielskim sierpniowym, że tutaj jeżeli chodzi o zakupy będą trochę większe wydatki. Rzeczywiście potrzebowałem trochę większych kwot związanych z tym, że musiałem uzupełnić trochę rzeczy z chemii. Musiałem też kupić takie większe paki, na przykład ryżu, które zwykle starczą na dłużej niż miesiąc, no ale co jakiś czas musimy je ponieść i tutaj w tym miesiącu to się trochę skumulowało. Dalej mamy tutaj PKP, podróż 102 zł w obie strony, fryzjer oczywiście, no i taka ważna, ważna kwota to tutaj też o knajpa, wyjście do knajpy właśnie w tym moim rodzinnym mieście. No i następnie widzimy nową kategorię, którą wprowadziłem, to jest samochód, bo otrzymałem pod opiekę samochód. Nie jest mój, ale rzeczywiście go mam, więc wykorzystuję go sobie do dojeżdżania do pracy. Co jakiś czas mam dość blisko, ale czasami ja jestem śpioch, więc rano warto po prostu, moim zdaniem, każde 15 minut się rzeczywiście liczy, więc no tutaj używam go tylko do dojazdu do pracy, to jest blisko, więc nie wydaję dużo na benzynę, no ale to jest taka kwota właśnie do zatankowania samochodu, myślę, że około 50 zł miesięcznie to jest całkowicie się ten koszt zamknie w tej kwocie. Dalej oczywiście normalne zakupy, tutaj przelew z powrotem tych środków z funduszu awaryjnego na konto oszczędnościowe. No i tu już widzimy takie standardowe zakupy, jakieś wyjścia też na miasto, więc wszystkie koszty zostały wprowadzone. No ale pojawia się tutaj nowy przychód na koniec miesiąca, bo no, założyłem konto, które pod ten projekt, tak, które obejmuje promocja bankowa. No i właśnie spełniłem warunki, w związku z tym otrzymałem pierwszą transzę 180 zł, drugie 180 powinienem otrzymać w przyszłym miesiącu. No więc tu warunki nie są jakieś bardzo wymagające, trzeba po prostu aktywnie korzystać. No jak tutaj widzicie po pliku, to aktywnie korzystam z tego konta, bo tutaj są właściwie wszystkie te transakcje to są właśnie z tego konta, w związku z czym Warunki spełniłem, no i taką kwotę otrzymałem, co jest dość miłe, bo będę mógł właśnie to sobie przeznaczyć na jakieś inne działania. No dobrze, ale to przejrzyjmy samo podsumowanie, no bo tutaj musimy na koniec miesiąca zrobić jeszcze porządki i no też przekroczyłem w paru miejscach wydatki, więc musimy to w pewien sposób naprawić. No i takie kategorie, które rzeczywiście tutaj mamy przekroczone, no 89 groszy na zakupy, prawie trafiłem z tym budżetem idealnie, ale 89 groszy zabrakło, zaraz to uzupełnimy. Transport publiczny o 10 zł 40 groszy, belka również 11 groszy się takiego kosztu pojawiło. No i tutaj mamy jeszcze jedzenie na mieście 12,50 zostało przekroczone. No i samochód dodałem, nie uzupełniałem z racji, że chcę to robić razem z wami, żebyście dokładnie widzieli, jak przesuwam te środki, w związku z czym po prostu no tutaj zobaczycie sobie i zrobimy to wspólnie. No dobrze, to na początku tutaj myślę, że nie będziemy się mocno gimnastykować. Z racji, że mam ten przychód 180 zł 57 groszy, to go rozłożę. Zwykle, jak zwykle wspominam, to robię, jeżeli się pojawi taka kwota przekroczona, to bardzo szybko to robię. Właściwie natychmiast, jak tylko przekroczę, widzę, że ta kwota została przekroczona, to ja uzupełniam ją z innego źródła, no bo to właśnie na tym polega też prowadzenie budżetu, żeby jak najszybciej reagować, przenosić te kwoty i po prostu razem podejmować decyzje na jego podstawie, tak? To nie powinno być coś, co robimy tylko na koniec miesiąca i trochę patrzymy, gdzie ile wydaliśmy pieniędzy, tylko aktywnie go używamy do podejmowania decyzji. Tak? Jeżeli widzimy, że na przykład kończą nam się pieniądze na zakupy do domu, no to wtedy trochę staramy się jednak ograniczyć te wydatki, żeby ich nie przekroczyć, chyba że wolimy przenieść środki do jakiegoś innego celu. To wtedy ok, ale to musi być nasza decyzja, no i musimy jakby ten budżet wykorzystywać, a nie tylko na koniec miesiąca sobie podsumować. Ja tutaj no nie będę udawał, że robię to na bieżąco, skoro mam te środki tutaj do rozdzielenia. Tutaj widzicie, że jest 180 zł 57 groszy, a nie 180, bo na oszczędnościowym no, otrzymaliśmy odsetki związane z trzymanymi tam pieniędzmi, więc po prostu mamy tę kwotę tutaj i będziemy ją sobie rozdzielić. 57 groszy otrzymaliśmy, 11 groszy belki podatku od zysków kapitałowych się pojawiło, więc tutaj mamy 180 zł i 57 groszy do rozdzielenia. No dobrze, to pouzupełniajmy tutaj może po prostu te kwoty wszystkie, żeby było dokładnie tyle samo, ile powinno być, nie było problemu. Oj, coś tam się tutaj nie zmienia z jakichś powodów.
Ale to po prostu wklejmy, być może jakieś zaokrąglenie. Tak, dobrze. Tutaj 11 groszy powinniśmy przeznaczyć. No i tutaj no, wyjście na miasto. Na mieście przekroczyłem o 12 zł i 50 groszy, więc rzeczywiście tak zróbmy. No i tutaj jeszcze, oj, nie w tym miejscu wpisuję, 49,99. No dobrze, czyli mamy wszystko już przeznaczone, no i zostaje nam jeszcze 106 zł 68 groszy, ale teraz powinniśmy przejrzeć wszystkie miejsca, gdzie zostały nam jakiekolwiek pieniądze i zdecydować, co z nimi robimy. Znowu mamy dwie możliwości. Pierwsza to jest je zostawiamy i gromadzimy po prostu z miesiąca na miesiąc tutaj kolejne kwoty, albo po prostu zostawiamy tą kwotę, którą zgromadziliśmy, czyli ona wtedy się pojawi w budżecie wrześniowym tutaj na tym miejscu, że już mieliśmy tą kwotę, tu mieliśmy 40 zł, odłożyliśmy 40, mamy 80, no więc we wrześniu tu będzie 80, a tu jak damy kolejne 40, no to będziemy mieli już dostępne 120 na leki, co się przyda, jak na przykład się rozchoruje. No dobrze, ale to przejdźmy po kolei, tam gdziekolwiek została jakakolwiek kwota, no i zdecydujmy, co robimy. Media, mamy 209 zł 6 groszy, tutaj warto odkładać jest co miesiąc te kwoty, żeby po prostu móc pokrywać koszty, które się pojawiają, więc tu gromadzimy, zostawiamy. Dalej, leki 80 gromadzimy, dentysta, wizyty będą w październiku i listopadzie, musimy zgromadzić te kwoty, więc zostawiamy tutaj te środki. Ubrania 200 zł zostawiamy, będziemy sobie tutaj gromadzić tą kwotę. Teraz nie muszę niczego kupować koniecznie jakoś szybko, ale dobrze jest zbierać, no bo wiadomo, że jak już się pojawia jakaś potrzeba, to są to zwykle większe koszty, więc dobrze jest odkładać. Dalej, co mamy? Fundusz awaryjny, tu oczywiście nie ruszamy, gromadzimy dalej te pieniądze. Emerytura zostawiamy. Prezenty, gromadźmy sobie środki, tu w tym miesiącu nic nie wydaliśmy, ale pewnie zaraz jakieś koszty się pojawiają. Charytatywność 130 zł zostawiamy i gromadzimy dalej. No i drobne rzeczy do domu. Tutaj miałem kupić żarówki, ale akurat no nie było okazji, żeby się wybrać do sklepu. Zresztą wszystko u mnie jeszcze działa, to tak na delikatny zapas, żeby nie być zaskoczonym ciemnością w mieszkaniu, ale akurat nie kupiłem, więc niech to zostanie do następny miesiąc, więc w sumie nic nie zwracamy do takiej wspólnej puli. No i mamy 106 zł 68 groszy. No i myślę, że sobie te kwoty podzielimy tak, że no jeżeli przekraczamy tu zwykle, bo w lipcu również przekroczyłem, to dajmy tutaj jeszcze 30 zł, żeby nam zostało i przeniosło się na kolejny miesiąc, a resztę 76 zł i 68 groszy tutaj damy Po prostu w ramach tutaj funduszu awaryjnego. Czyli piszemy plus 76,68. No i mamy 109 zł 99 groszy odłożone w tym miesiącu. Nic nie zostało do rozdzielenia. No i mamy wszystkie przychody rozdzielone. No dobrze, to zobaczmy w takim razie raport, jak nam tutaj poszło w poszczególnych kategoriach. No po pierwsze tutaj na samą górę widzimy, że nasze przychody wyniosły 5180 zł 57 groszy, z czego wydaliśmy, właściwie ja wydałem 4674 zł 6 groszy, zostało nam 506 zł 51 groszy. Jako oszczędności w tym miesiącu wyniosły one 10%. Nie jest to bardzo dużo, nie jest też bardzo mało. Wiadomo, że te przychody nie są też jakieś super wielkie, nie są też małe, ale nie są super wielkie, więc no 10% udało nam się w pewien sposób nie wydać w danym miesiącu, kiedy mieliśmy rzeczywiście taki większy wydatek związany z pocztą i przesyłką tą pocztową. Dalej, jak wyglądają takie struktury jakby wydatków? No to widać, że po pierwsze codzienne życie to jest właściwie 81% wydatków, tutaj najwięcej. Fundusz poziomu życia 470 zł 91 groszy, niecodzienne 407, no więc rzeczywiście te codzienne życie tutaj zdecydowanie najbardziej nam ciąży, czy najwięcej w naszym budżecie zajmuje. No pamiętajmy, że tutaj właściwie 2600 zł to jest mieszkanie, więc rzeczywiście gro tego to jest po prostu wydatki mieszkaniowe, które jak wspominałem są dość duże w porównaniu z tym budżetem, no ale tak to wygląda. No dobrze, to w sumie podsumowaliśmy sobie sierpień cały. Mam nadzieję, że nie było tutaj dla Was jakiejś ogromnej nudy z tym związanej. Zaraz będzie wrzesień, więc na dniach pojawi się również film, gdzie planuję wrzesień cały. No i wrzesień będzie pod takim hasłem przychodów dodatkowych, tak? No wiem, że prawdopodobnie dostanę, no chyba że nie spełniłem jakiegoś tam warunku, ale myślę, że tak nie będzie, kolejną transzę tej promocyjnych pieniędzy, więc to na pewno będzie, ale to dopiero na koniec miesiąca, na koniec września. A chciałem też Wam pokazać, w jaki sposób możemy tutaj działać w związku po prostu z innymi przychodami. Jakie będą, no to zobaczymy sobie we wrześniu, jak to będzie dokładnie wyglądało, ale no postaram się tutaj zadbać jakieś dodatkowe przychody, ale też to, broń Boże, nie będzie tak, że ja będę wykorzystywał jakąś swoją tutaj, nie wiem, wiedzę albo wykorzystywał to, że działam tutaj na YouTubie, nagrywam i to prezentuję, albo nie pójdę po prostu i nie wezmę sobie podwyżki, tylko rzeczywiście takie działania, które może podjąć każdy z nas, niezależnie czy ma pracę, czy też nie, czy spędza czas raczej więcej czasu domowo, czy jest aktywny, więc różnego rodzaju, myślę, działalności tutaj sobie przetestujemy i zobaczymy, jak działają. No i tutaj wrzesień będzie właśnie pod takim bardziej hasłem. To bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć.